Amerykański rynek akcji jest przewartościowany i czeka nas nieuchronny krach. Warren Buffett wypowiedział się na temat wycen amerykańskiego rynku akcji. Powiedział on wtedy, że akcje są śmiesznie tanie. Earnings yield jest równy 4,85%, czyli nawet więcej niż w momencie oceny sytuacji przez Warrena Buffetta ponad 2 lata temu. Czy amerykańskie akcje czeka krach? A my obecnie doświadczamy bańki na amerykańskim rynku akcji. A co jeśli stopy procentowe faktycznie zostaną podniesione? Ale najpierw suchar dnia. Dziadek do wnuczka. Za moich czasów nie było internetu. Wnuczek. Tak? Przez ile godzin? Wielu popularnych blogerów i youtuberów od lat powtarza tezy, że amerykański rynek akcji jest przewartościowany i czeka nas nieuchronny krach. Często starają się oni podpierać wyciągniętymi z kontekstu wypowiedziami Warrena Buffetta, które tak naprawdę były użyte w innym kontekście albo zostały powiedziane w znacznie innej sytuacji makroekonomicznej. Więc co na ten temat rzeczywiście powiedział Warren Buffett? Trochę ponad 2 lata temu, bo w maju 2019 roku, Warren Buffett wypowiedział się na temat wycen amerykańskiego rynku akcji. Powiedział on wtedy, że akcje są śmiesznie tanie. Jakie były powody takiej oceny rynku akcji amerykańskich? Czy akcje amerykańskie są nadal tanie według tych samych kryteriów? Czy amerykańskie akcje czeka krach? A my obecnie doświadczamy bańki na amerykańskim rynku akcji. Rozwinę ten temat dla Ciebie, więc będziesz wiedzieć, co konkretnie Warren Buffett miał na myśli i jak te same aspekty wyglądają obecnie. A w związku z tym, jak wygląda mój portfel inwestycyjny. Warren Buffett ocenił rynek akcji w porównaniu z konkurencyjnymi aktywami, czyli amerykańskimi obligacjami. Chodzi o to, że rozważanie wycen spółek na giełdzie bez patrzenia na zwroty z innych klas aktywów nie ma sensu. W przeszłości były takie okresy, gdy bez ryzyka można było osiągnąć wyższą stopę zwrotu, inwestując w obligacje amerykańskie. Tak, roczna stopa zwrotu z obligacji była wyższa niż to, co generował amerykański rynek akcji. Jednak gdy stopy procentowe są na niskim poziomie, pożyczanie pieniędzy staje się tańsze, a przyszłe, realne zarobki są warte więcej, co ma pozytywny wpływ na rynek akcji. Jednocześnie niskie stopy procentowe oznaczają mniejsze zwroty z aktywów o niskim ryzyku, takich jak obligacje, co obniża popyt inwestorów na tę klasę aktywów i ostatecznie podnosi ceny akcji. Wróćmy do obecnych czasów. Kiedy Warren Buffett uznał rynek akcji za śmiesznie tani, earnings yield, czyli wydajność zysku albo po prostu odwrotność wskaźnika ceny do zysku dla indeksu na amerykańskie akcje S&P 500, wynosił wtedy 4,7%. W tym samym czasie oprocentowanie amerykańskich obligacji dziesięcioletnich wynosiło 2,3%. Jak te liczby wyglądają obecnie? Obecnie earnings yield dla amerykańskich akcji wynosi 2,9%, a oprocentowanie amerykańskich obligacji spadło do 1,46%. Różnica między tymi aktywami zmniejszyła się, co oznacza, że obecnie obligacje są mniej przewartościowane w stosunku do rynku akcji. Jednak jeśli spojrzymy na miarę przyszłych zysków spółek, za rok według oczekiwań analityków ten earnings yield jest równy 4,85%, czyli nawet więcej niż w momencie oceny sytuacji przez Warrena Buffetta ponad 2 lata temu. I patrząc na te dwie liczby, sytuacja jest dzisiaj nawet bardziej sprzyjająca rynkowi akcji. Czyli obligacje amerykańskie są nadal mniej opłacalną inwestycją. I według słów Buffetta akcje są tanie. Na wykresie możesz zobaczyć, że sytuacja wygląda bardzo podobnie jak jeszcze 2 lata temu. Niewiele się pod tym względem zmieniło. Wykres pod osią oznacza, że akcje amerykańskie są niedoszacowane w stosunku do obligacji amerykańskich. Jak widzisz, taka sytuacja ma miejsce mniej więcej od 20 lat. I był to bardzo dobry okres, aby inwestować w amerykańskie akcje. Średniorocznie indeks S&P 500 rósł w tym czasie o około 8%. Mój portfel akcji, który zawiera spółki polskie, jak i zagraniczne, w okresie ostatnich prawie 3 lat uzyskał stopę zwrotu blisko 120%. W tym samym czasie indeks WIG20 wzrósł o 2%. WIG20 Total Return, który bierze pod uwagę wypłacane dywidendy, wzrósł o 7%, a uznawane przez wielu za najlepsze zabezpieczenie przed inflacją złoto wzrosło o 43%. Jestem transparentny co do moich inwestycji. Od kilku lat dzielę się moją inwestycyjną drogą na blogu oraz kanałach YouTube po angielsku i od niedawna również po polsku. Wbrew temu, co twierdzili guru inwestowania, moje najlepsze inwestycje to spółki wzrostowe. Na akcjach Tesli zarobiłem jak dotąd ponad 110 tysięcy złotych. Apple, Google czy Facebook również nagrodziły mnie sowicie za trzymanie ich akcji w portfelu. A moje najlepsze polskie inwestycje to spółki z branży gier, Ten Square Games oraz Playway. Niektóre z tych spółek są nadal obecne w moim portfelu inwestycyjnym. Widzowie prosili mnie o dostęp do całego mojego portfela. Możesz dołączyć do mojej grupy, w której dzielę się składem portfela oraz informuję o wszystkich transakcjach. Link do dołączenia jest poniżej oraz w opisie do tego filmu. A jeśli chcesz obserwować moją drogę i analizy, którymi się z Tobą dzielę na tym kanale, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowym filmie. No ale czekaj, a co jeśli stopy procentowe faktycznie zostaną podniesione? Możemy wówczas również oczekiwać wzrostu oprocentowania amerykańskich obligacji, więc akcje staną się mniej atrakcyjne. Faktycznie wzrost stóp procentowych do wartości z 2019 roku sprawiłby, że wyceny akcji powinny doświadczyć korekty. Ale to nie jest moje obecne postrzeganie rynku i sytuacji makroekonomicznej. Wielu youtuberów uważa, że w tym cyklu jesteśmy gdzieś w latach 1980., które charakteryzowała długotrwała wysoka inflacja. I według tych osób najlepszą ochroną przed inflacją czy krachem jest zakup ich książek.
Jak wiele razy powtarzałem na tym kanale YouTube, uważam, że gospodarki rozwinięte jak amerykańska czy brytyjska są w sytuacji jak w latach 50. XX wieku. Jest tutaj dużo analogii co do rynku nieruchomości, wysokości stóp procentowych, jak i poziomu nierówności społecznych. I wiedząc, co działo się w tamtych latach, już około półtora roku temu mówiłem, czego spodziewam się, jeśli chodzi o politykę fiskalną i monetarną. Co do stóp procentowych, uważam, że w tym cyklu jesteśmy bliżej lat 1940-1945 i stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych będą powoli rosnąć przez następne 20 lat. Oznacza to niskie stopy przez długi czas, inflację powyżej poziomu stóp przez długie lata, co jednocześnie pozwoli zredukować zaciągnięte zadłużenie przez państwa w stosunku do PKB, czyli wielkości gospodarki. Wyższe podatki, szczególnie wyższe opodatkowanie kapitału, jak nieruchomości, jak i inwestycji na rynkach akcji. I w ciągu ostatnich kilku miesięcy mieliśmy potwierdzenie zmian dla tych klas aktywów. Zmiany proponowane w ramach Polskiego Ładu sprawiają, że inwestowanie w nieruchomości w Polsce stanie się mniej opłacalne niż miało to miejsce dotychczas. Co do rynku akcji, w poprzednim tygodniu pojawiła się informacja, że podatek od dywidend wzrośnie w Wielkiej Brytanii. W innych krajach pojawiają się podobne pomysły. Kolejna kwestia to budżet z deficytem, który nie będzie dużym obciążeniem dzięki niskiemu oprocentowaniu długu. Dodatkowo ekspansywna polityka monetarna, aby zwiększyć obieg pieniądza i pobudzić gospodarkę. Efekty takiej polityki to spadek bezrobocia oraz wzrost cen. Co ważniejsze, przez najbliższe kilka, kilkanaście lat nadal spodziewam się stóp procentowych poniżej poziomu inflacji. A to wszystko razem oznacza, że akcje są aktywem atrakcyjnie wycenianym w porównaniu z obligacjami. Wzrost stóp procentowych jest wysoce prawdopodobny, ale ciągle nawet ostatnia aktualizacja po spotkaniu Fedu nie zakłada wyższych stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych niż 1% w ciągu najbliższych lat. To nie jest podwyżka, która zmieniłaby sytuację drastycznie. Czy będzie to obecne 0,25%, czy nawet 1%? To jest nadal niski poziom stóp procentowych, który nie odwróci zależności między akcjami i obligacjami. Owszem, porównując te dwie klasy aktywów, akcje staną się mniej atrakcyjne. Ale i tak uważam, że akcje nadal będą lepszym wyborem niż obligacje. A jeśli chcesz, żebym zajął się innym często powtarzanym argumentem za przewartościowaniem akcji amerykańskich, czyli tak zwanym wskaźnikiem Buffetta, kliknij łapkę w górę. Jeśli ten film otrzyma 200 łapek w górę, nakręcę dla Ciebie kolejny film, w którym zajmę się tym tematem dla Ciebie. Więc na co czekasz? Ten przycisk sam się nie kliknie. Słyszę, że niektórzy z Was już zadają pytanie, a może lepiej sprzedać akcje i w przypadku korekty dokupić akcje taniej, albo może kupić złoto.
Złoto jest ciekawym aktywem spekulacyjnym na czas kryzysu, ale jak pokazałem w jednym z pierwszych filmów na tym kanale YouTube, są lepsze sposoby na wykorzystanie pieniędzy i budowanie bogactwa. Warto rozważyć, czy sprzedawanie akcji tylko z powodu tego, że doświadczyły one wzrostów, jest racjonalnym powodem. Musisz myśleć o alternatywnych miejscach, gdzie ulokować swoje oszczędności. Ta analiza pokazuje, że typowa alternatywa, czyli rynek obligacji, jest bardziej przewartościowany niż rynek akcji. Dodatkowo ja jestem zdania, że zawsze można znaleźć spółki, które są atrakcyjnie wyceniane i które mimo wzrostu ceny w ciągu ostatnich 2 lat nadal dostarczą akcjonariuszom powodów do radości. Chyba że jesteś wśród tych osób zastraszonych przez sprzedawców strachu i od lat jesteś załadowany w złoto. Tylko przypomnę Ci w takim razie, że złoto zyskało 7% w ciągu ostatnich 10 lat, a dla porównania amerykańskie akcje doświadczyły wzrostów o 283%, co oznacza, że oryginalna inwestycja jest warta niemal 4 razy więcej. A przecież dokonując odpowiedniej selekcji spółek, mogłeś lub mogłaś zarobić znacznie więcej. Czyli wniosek z tego jest taki, że akcje są nadal niedoszacowane w stosunku do rynku obligacji amerykańskich. I możesz sobie myśleć, że ze względu na ostatnie wzrosty akcje amerykańskie są drogie i może warto sprzedać akcje. Jednak w takiej sytuacji zostaniesz z gotówką, która traci każdego roku od 3 do 5% ze względu na inflację, w zależności w jakiej walucie trzymasz środki. Średnio rozsądna decyzja moim zdaniem. Oczywiście można dywersyfikować i dlatego po tym świetnym okresie dla mojego portfela akcji w ciągu ostatnich 3 lat bardziej przyglądam się rynkowi nieruchomości, ale i tak z zamiarem posiadania 90% mojego majątku w akcjach i być może 10% na rynku nieruchomości. Dodatkowo nie ma to być nieruchomość inwestycyjna, tylko nieruchomość, w której miałbym zamieszkać. Owszem, możesz próbować wstrzelić się w szczyt na rynku akcji, ale tak naprawdę nikt nie jest w stanie przewidzieć, kiedy ten szczyt nastąpi. Ja po prostu stosuję dollar cost averaging, czyli regularnie każdego miesiąca dokupuję akcje spółek, które uważam w danym momencie za najbardziej atrakcyjne. W moich analizach szukam spółek, od których oczekuję podwojenia w ciągu 3 do 5 lat, czyli interesuje mnie około 20 do 30% rocznie w długim terminie. Chciałbym w długim terminie zbliżyć się do rezultatów Petera Lyncha. Jego fundusz w najlepszych latach świetności osiągnął roczną stopę zwrotu 29% w ciągu 13 lat. Być może myślisz, że to wcale nie brzmi jak wysoka stopa zwrotu. W takim razie nie doceniasz potęgi procentu składanego. Jeśli przez 13 lat będziesz osiągał stopę zwrotu 29% rocznie, to Twój majątek zwiększy się 26-krotnie. Więc jeśli zaczynasz ze 100 tysiącami złotych, po 13 latach ten kapitał wzrośnie do 2,6 miliona złotych. I to nie dokładając żadnych dodatkowych środków do swoich inwestycji. Inna opcja to sprzedanie amerykańskich spółek i poszukiwanie tańszych rynków. I ja właśnie tak inwestuję. To znaczy nadal amerykańskie akcje stanowią około 50% mojego portfela inwestycyjnego. Ale dodatkowo posiadam spółki działające na zagranicznych rynkach wschodzących. Jest to około 15% mojego portfela oraz około 35% mojego portfela stanowią polskie spółki.
Jednak z moimi nowymi oszczędnościami inwestuję głównie w polskie spółki technologiczne. Więc mimo tego, że amerykański rynek jako całość być może nie jest tanio wyceniony, uważam, że jestem w stanie wyselekcjonować spółki z atrakcyjną wyceną, które spełniają moje kryteria, czyli podwojenie wartości w ciągu około 3 do 5 lat. Jakie jest Twoje zdanie na temat rynku amerykańskiego? Czy inwestujesz w Polsce, czy również na rynku amerykańskim? Podziel się w komentarzu poniżej. Specjalnie dla Ciebie przygotowałem raport, w którym omawiam 15 spółek z branży sprzedaży online, które mam na swojej liście obserwacyjnej. 4 spośród tych spółek posiadam w swoim portfelu inwestycyjnym. Pobierając ten e-book, dodatkowo zostaniesz zapisany lub zapisana do listy mailowej i będę Cię powiadamiał o nowych filmach na tym kanale YouTube, więc masz kolejny powód do pobrania tego raportu. Link to inwestowanie2.0.pl/15. Link jest również w opisie do tego filmu. W tym filmie przedstawiłem swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Zawsze wykonaj odpowiednie analizy, zanim zainwestujesz w jakiekolwiek aktywa. A jeśli ten film dał Ci wartość i poszerzył Twoje zrozumienie tematu, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia od YouTube o nowym filmie na tym kanale. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Niech wzrosty będą z Tobą. Cześć!